Porozmawiajmy o zmianie nazwiska po ślubie, ponieważ ja dosłownie dzisiaj to robiłam, ale plot twist, nie tylko ja zmieniam moje nazwisko po ślubie, ale również robi to mój mąż. Jeżeli narzeczona informuje, że planuje mieć nazwisko łączone albo co gorsza, chce zostawić swoje, to jest ostatnia czerwona flaga. Mężczyźni oczekują szacunku, kobiety bezpieczeństwa. Przyjęcie nazwiska męża to okazanie mu szacunku i oddanie mu się pod opiekę. Aby małżeństwo było szczęśliwe, kobieta musi w pełni zaufać i poddać się prowadzeniu męża. Wiecie, co dla mnie jest czerwoną flagą? Dla mnie czerwoną flagą jest to, że typo nawet nie chce z tobą porozmawiać o tym, jakie są opcje. Że on zakłada, że to nawet nie wymaga rozmowy, że po 20 czy 30 latach swojego życia rezygnujesz ze swojego nazwiska. Jak wyglądało to u nas? Z moim mężem omówiliśmy wszystkie opcje i zdecydowaliśmy się, że ta, w której ja dodaję sobie jego nazwisko do mojego, a on moje do swojego, jest dla nas najlepsza i odzwierciedla najbardziej nasze partnerstwo. I ja osobiście nie chciałabym, żeby mój przyszły mąż w taki przedmiotowy sposób, a nie partnerski, traktował mnie przy podejmowaniu tak ważnej decyzji. Bo szacunek w relacji nie należy się tylko dla mężczyzny, ale również dla kobiety. Przynajmniej ja tak uważam. Hot take w XXI wieku. Totalnie rozumiem, jeżeli kobieta decyduje się przyjąć nazwisko męża, szczególnie że mówimy tu o małżeństwie, które jest dość tradycyjną instytucją, twoja decyzja. I nie, to, że mój mąż przyjął moje nazwisko dodatkowo do swojego, nie sprawia, że jest mniej męski. W pracy przyjęto to bardzo pozytywnie, a jeżeli ktoś potrzebuje bardziej atawistycznego argumentu, to mój mąż ma dwa czarne pasy w sztukach walki, więc naprawdę nie można mu nawet na tym poziomie zarzucić braku męskości. Najważniejsze jest też dla mnie to, że w moich oczach on jest jeszcze bardziej męski. Tworzymy coś wspólnego na równych zasadach, nawet jeżeli się od siebie różnimy i nawet jeżeli nasze role w naszym partnerstwie będą się różniły. Więc dziewczyny, pamiętajcie, szacunek należy się również Wam. Pa!